Cześć, witam. Trzecie rano. Czas szykować się powoli do pracy. Drukarka zakończyła drukowanie. A już widzę, że popełniłem mały błąd, ale to naprawimy następnym razem. O, wystygło wszystko, samo się odkleja. Przedni panel do yoke'a pięknie wydrukowany. Ja mam płytę właśnie taką z takim taki surface ma i to mi się naprawdę bardzo podoba. No ładnie to wygląda. Powiem Wam, że prześlicznie. Więc to jest element numer jeden. I boczki. Tu jak zobaczycie, popełniłem błąd. To jest support, to czarne. To nie wiem dlaczego nie wydrukowało się to w tym e, filamencie wodorozpuszczalnym, więc trzeba będzie troszkę podpiłować. Generalnie odchodzi bez większego problemu. Więc tu też element, to jest kapsel yoke'a z prawej strony. Wygląda to naprawdę dobrze, naprawdę dobrze. I trzeci element, również ładnie wszystko wystygło, tam jakieś, jakieś resztki zostały. I to kolejny element, ten przychodzi, a nie, ten przychodzi z prawej strony, tamten przychodzi z lewej strony. I też tu delikatny support, który odchodzi pod palcem. No, jest to naprawdę ładnie zrobione. Wygląda rewelacyjnie. Nie trzeba będzie nawet malować. Będzie po prostu jak oryginał. Śrubki, wszystko, otwory. Pięknie to wygląda. Tak więc pierwsze trzy elementy. Ten oczywiście do szlifowania. Pierwsze trzy elementy wydrukowane, gotowe. Reszta będzie się drukować, jak tylko wrócę.